W tym odcinku pokażę Tobie, jak całkowicie za darmo dotrzeć do swoich klientów ecommerce i nie tylko. Ja nazywam się Hubert i już od 5 lat działam w tej branży, a część osób może mnie kojarzyć z tego Instagrama, na którym już od ponad roku dzielę się codziennie wiedzą ze świata biznesu. Jeżeli masz problem ze zdobyciem klientów na swoje produkty, nie potrafisz do nich dotrzeć, to masz do wyboru dwie opcje. Skorzystać z ruchu płatnego, czyli kampanii reklamowych np. na Facebooku, Google, TikToku, Instagramie czy influencer marketingu, albo spróbować dotrzeć do klientów ruchem darmowym. I właśnie w tym odcinku pokażę Ci, jak skorzystać z ruchu darmowego, inaczej organicznego. Dlaczego tak ważne jest umiejętne dotarcie do klienta? Dlatego, że nieważne, czy będziesz mieć super produkt za bardzo niską cenę, jak nie dotrzesz do właśnie kupującego, a bez niego nici ze sprzedaży. Więc w jaki sposób dotrzeć do tego klienta, jeśli nie chcesz inwestować w kampanie reklamowe? Aktualnie najlepszym wyborem będzie aplikacja o nazwie TikTok. Całkowicie za darmo możesz trafić na tej aplikacji do ogromnej ilości osób, wystarczy, że twój TikTok stanie się wiralem lub trafi do sekcji dla Ciebie. Warto zamówić jedną sztukę produktu do siebie na stan i wrzucać codziennie ciekawe TikToki przedstawiające właśnie ten produkt. Zwiększy to szansę na trafienie do właśnie tej sekcji dla Ciebie, a tym samym osiągnięcie wysokiej sprzedaży. Produkty, które osiągają największą popularność na TikToku, to takie, które wzbudzają efekt wow, czyli jeden z naszych trzech elementów idealnego produktu do dropshippingu. Pokażę Ci teraz przykład osoby, która sprzedaje dyfuzor zapachowy z bardzo ciekawym efektem. Wrzuca codziennie TikToki, trafiając za darmo do nawet 500 000 osób. Ten sprzedawca na swojej stronie oferuje ten produkt za 100 zł, a nie wysilając się znalazłem ten sam dyfuzor za 7 czy 11 zł. Przykładowo, jeśli nawet 0,1% spośród tych 500 tysięcy osób kupiło od niego produkt, to mógł zarobić nawet 40 tysięcy złotych na czysto. Oczywiście jest to taki totalny przykład, a więc nie bierz tego za dokładne dane, ale warto byś wiedział czy wiedziała, jaki potencjał ma umiejętne dotarcie do dużej grupy odbiorców. Ok, teraz pokażę Ci 3 sprawdzone metody, aby Twój TikTok miał większe szanse na trafienie do sekcji dla Ciebie, czyli do osiągnięcia w bardzo krótkim czasie ogromnej ilości wyświetleń. Na pewno używanie w opisie hashtagów, teraz możesz sobie zapauzować i zapisać je wszystkie. Drugim sposobem jest użycie trendowego dźwięku. Chciałbym Ci podać jakieś przykłady, ale takie dźwięki zmieniają się bardzo często, no i najlepszym rozwiązaniem jest zerknięcie na TikToki innych sprzedawców, a wtedy na bieżąco będziesz mieć szansę znaleźć dobry dźwięk.
Trzecim, ostatnim najważniejszym sposobem, aby Twój TikTok trafił do sekcji dla Ciebie, jest interakcja z odbiorcami, czyli komentarze, lajki czy udostępnienia. To one grają tutaj najbardziej istotną rolę dla algorytmu TikToka, który wrzuca takie filmiki do sekcji dla Ciebie. Aby zachęcić ludzi do interakcji, możesz zastosować takie sposoby jak na przykład zgadywanie ceny w komentarzach, komentarz z zerową ilością lajków wygrywa ten produkt, czy zwyczajne przedstawienie produktu w ciekawej scenerii. Chodzi nam o to, aby wywołać naszym produktem zainteresowanie u osoby oglądającej w sposób jak najkrótszy. Kiedy wcielimy się w rolę klienta, scrollujemy TikToka, no to jakie TikToki oglądamy? Oglądamy właśnie takie, które przykują naszą uwagę w tych pierwszych, najważniejszych sekundach. Wiedząc o tym, możesz tworzyć tylko i wyłącznie takie TikToki, które zawierają już na samym początku element zaskoczenia. I właśnie dlatego takie produkty, które wywołują efekt wow, działają na tej aplikacji najlepiej. Poza TikTokiem możesz wykorzystać w sposób identyczny rolki na Instagramie czy Facebooku. Jeżeli jeszcze nie zacząłeś czy nie zaczęłaś dropshippingu, obejrzyj mój darmowy 5-minutowy materiał jak zacząć dropshipping. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie przydatny. Jeśli tak, nie zapomnij zostawić subskrypcji. Dziękuję Tobie za uwagę i życzę samych wysokich obrotów. Cześć!